Pośród setek ton złomu i kurzu można znaleźć rozwiązanie tego głośnego problemu.
I tak kilkanaście godzin w ciągu doby.
Normalnie aż trzęsie się tak wszystko.
Agata Surgiel mieszka tu od 3 lat, bardzo zresztą głośnych lat.
Dzieci nie mają gdzie wyjść, bo tam jest kupę złomu jest tam z tyłu. Jest węglo, jest kurz.
Nie mówiąc już o obejrzeniu dobranocki w spokoju.
Przez ten hałas.
Dopuszczalna norma hałasu według Inspektoratu Ochrony Środowiska jest tu przekroczona dwukrotnie. Powiat tarnogórski chce badania potwierdzić i skierować sprawę do sądu administracyjnego.
Kolej będzie miała około 6 miesięcy czasu, aby ten problem rozwiązać. Jeżeli go nie rozwiąże, no to wtedy naraża się na poważne kary.
Rampa istnieje już prawie 90 lat i jest jedynym tego typu punktem przeładunkowym w mieście. Jej właściciel PKP Cargo.